Hej widzowie. W dzisiejszym odcinku chcę troszeczkę wam nieco mianowicie pogadać. Chciałbym oczywiście powiedzieć wam o tym, że w sumie mam ochotę też zaprowadzić serię ze sprayów. Zobaczcie, że ostatnio nie mam czasu nagrać tego nowego chapteru, ale jestem zmęczony. I po prostu jestem tak wycieńczony, że nie mogę zagrać. Mianowicie. Jakby co, jak sobie jeszcze szybko tak wyjdę z klubu sobie tak szybko. W sumie tak jeszcze już nie mam do końca jak pomysłu robić. Ale wiecie, że ja się nie poddam, wiecie, z 36K. I nawet jeśli miałby to trwać kilka sezonów, to ja się nie poddam, widzowie. Chciałem po prostu dziś nagrać sobie film, bo co 2 dni ma być film, jak wam tam napisałem. I w sumie już wkrótce będziemy mieli 200 subów na kanale. Ja się z tego bardzo cieszę. Dlatego, że jak robiłem daily, to było ciekawie. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że ulepszyłem kolejną postać na dziewiątkę, czyli wreszcie Groma.
It was written on your forehead.
Więc to przynajmniej plus. Został mi chyba do Star Powera tak Fang, Eve oraz Janet. Pewnie będą jeszcze Bonnie. Najbardziej się jeszcze stresuję tym challenge'em, wyzwanie pojedynku. Nie wiem, czy to będzie tak, że trzeba będzie solo zagrać, czy to będzie tak, że będzie kurczę, że trzeba będzie grać trójki i duel. Więc jak to tak zrobią, to przysięgam, że to popieprzone jest. Powiedziałbym szczerze, popieprzone. Więc nie spodziewałem się tego. Także więc mam nadzieję, że się spodobało, w sumie wam się spodobał chociaż odcinek. Się z wami żegnam. Pa. Jeszcze jedno chciałbym powiedzieć, że jak będą jakieś pomysły na filmy, to będą. Kurde,